Cześć, witam Was bardzo, bardzo serdecznie z tej strony Bartosh, a to, moi drodzy, jest kolejny odcinek z gry Elden Ring. Ja jestem na streamie, jest ze mną kilkanaście osób i kontynuujemy przygodę. Moi drodzy, dotarliśmy do katakumb. Dokładna nazwa to Katakumby Czarnego Noża. Bardzo, bardzo fajna nazwa. Ja tutaj pozwolę sobie usiąść przy ognisku i wydać moje runki. Mamy ich 17,5 potrzebne, czyli brakuje nam 700, czyli muszę użyć 4 mini runek. Robimy to od razu. Ok, trzymaj się Red Queen, pozdrawiam serdecznie. Ok, rozumiem, że ten rycerz się tak jakby wskrzesza, tak? Czyli możemy z nim walczyć kilkukrotnie, o ile dobrze rozumiem z tego, co piszecie. Całkiem spoko, można by sobie tutaj na nim pofarmić. Dobrze, ja jeszcze sobie zobaczę, czy ja mogę coś tu dodać. Za mało. Wzmocnić? Też nie. Przydzielić mamy ok. Zmieszaj niesamowity eliksir. Tutaj raczej nic nie będę zmieniał. Wielkie runy zostawiamy. Popioły wojny jeszcze sobie tylko zerknę, bo może mam tutaj coś fajniejszego od tej gorliwości. Zobaczmy. 200, to by było 240. Tutaj też by było 240 około. Czyli to lepsze skalowanie ze zręcznością powoli zaczyna nabierać kształtów. Okej, pójdę sobie w to, wiecie, albo może w to. Dobra. Jeszcze tylko się upewnię, czy moja katana, dobra, nadaje krwawienia. Mamy na niej ten atak falą, powiedzmy taką magiczną wiary. Ona jest fajna, bo atakuje z dystansu i później boostuje mi pięknie ataki, przez co jest niesamowicie OP.
Okej, fajnie, to można sobie na tym gościu elegancko farmić. Niestety nie zauważyłem, ile dawał runek, ale myślę, że to też fajna farma może być. Dobra, standardowe katakumby, czyli wrota zamknięte dźwignią. Ostatnio całkiem sporo się męczyliśmy z poprzednimi katakumbami. Zobaczymy, jak będzie tutaj. Co prawda katakumby, o których mówię... Oż ty. No tak. O nie! Ich trzeba dobijać, zapomniałem. A, widzicie? Tych się nie da dobić, bo one mają swojego nekromantę. Jasne. Dartsbook, witam serdecznie. Okej, tutaj widzę, że można użyć kamienia w celu odkrycia jakiegoś przedmiotu. Sprawdźmy. Oczywiście nie ma nic za darmo. Jasne. Dobra, użyjemy tego. Na razie przeeksplorujemy sobie całe topór Rosusa. Cóż to jest? Topór Rosusa, słuchajcie. 18 siły, 18 inteligencji i skaluje się DDE. No fajne ma te obrażenia. Co prawda nie mogę go nosić, ale zapowiada się fajnie. Przyzwanie Rosusa. Umieść ten topór, by wezwać zagubionych w śmierci. W pewnej odległości pojawi się 3 szkielety. Cholera jasna, ciekawe ile to kosztuje. No zobaczcie, że mamy topór, który przyzywa szkielety normalnie w ramach swojej umiejętności. I to kosztuje tylko 15 many. Więc mag, który ma, nie wiem, powiedzmy 70 czy tam 90 many, może sobie przyzwać kilka razy te 3 szkielety, pewnie jak poumierają.
Mega wypas. Zobaczmy tą tarczę, którą jeszcze tutaj zdobyłem niedawno. Tarcza kręconego rogu, nagromadza krwawienie. Czyli możemy nią atakować i powodować krwawienie u przeciwników. Lecimy dalej. No, pułapki tutaj jakieś mamy, fajniutko. Okej, oczywiście mamy pułapki i mamy typowo Bloodborne'ową pułapkę, bym powiedział. Oni się będą wskrzeszać, dopóki nie załatwimy ich nekromanty. Dlatego najpierw muszę jego znaleźć. Tutaj go nie ma. Był gdzieś wcześniej? O! Tam jest. Widzę. Na górze jeszcze jest szkielet. Natomiast, okej, pewnie tam się inną ścieżką jakoś dociera. Idźmy dalej. Och, uwielbiam w takie bagienko się wkopać. Aha. Coś czuję, że tutaj zaraz wyskoczy na mnie troszkę większy krabik. A co gorsza, ten rak. Nie wiem, czy pamiętacie tego raka. Ja sobie tu muszę chyba przeraszować tą miejscówkę, coś czuję. Okej. Łuk runiczny, tak coś czułem. W sensie tak coś czułem, że nas ten krab zaatakuje nieszczęsny. Oż ty. A, pozabijaj wszystkie swoje ziomy. Okej, nie widzę tutaj żadnego przejścia dalej. Czyżby tutaj zrobili na zasadzie takiej, że muszę go pokonać?
A, okej, widzę już. To po prostu jeden krab bił drugiego, nie? Co ciekawe. <laughs> Ale jaja. <laughs> Jaja kraba wypadły, taki sucharek. Dobra, szukajmy naszego przejścia, bo musi tutaj być jakieś. Na pewno nie przyszliśmy sobie tutaj pospacerować. Prawdopodobnie tędy jakoś się tutaj przyciska. Sezamie, otwórz się, nie? Chyba nie. O! Też nie? Rozejrzeć się muszę dokładniej, ale wydaje mi się, że zepsułem tą miejscówkę. Coś czuję, że będziemy musieli zresetować tutaj moby, bo mam pewne podejrzenia, że te kraby powinny nam otworzyć to wejście. Ale mogę się mylić. Ewentualnie trzeba pójść jakoś tutaj. Oż ty! Okej, tego się nie spodziewałem. Dobra, chyba widzę, co trzeba zrobić. Wcześniej na to nie wpadłem, ale teraz już wpadłem. Trzeba po prostu na tej kosie wjechać na górę. Ona musi nam posłużyć jako winda. Teraz dopiero zobaczyłem, że te kosy nie poruszają się tylko w dół, ale poruszają się także w górę.
Więc te kraty z krabami to jest tylko podpuszka, że tam się idzie. Tak podejrzewam, bo nie widzę tutaj żadnej innej możliwości, więc prawdopodobnie trzeba sobie zrobić windę. Okej. Ja. Ty. No dobra, jestem geniuszem na szczęście, także poszło w miarę sprawnie. No ale tutaj też, umówmy się, lokacja sama podpowiadała, co trzeba zrobić. Dobra, te szkielety też mają swojego nekromantę gdzieś. Oż ty! Ale mnie ubodził. Bo nie wiem, czy to łucznik mnie trafił, tak, czy ten szkielet. Ale załatwimy tego gościa i wszystkie trzy szkielety powinny paść. Jak widzimy, ścieżka już jest prosta, totalnie nie trzeba tutaj już się martwić. Podejrzewam, że jak już się na to wpadło, to myślę, że reszta lokacji powinna być już z górki. Pozwolę sobie tutaj przeraszować. Nie widzę sensu się tutaj pieścić z każdym szkielecikiem, szczególnie, że większość z nich ma tutaj swojego nekromantę. Dobra, nagrobny fiołek. Tak, popadali? Popadali. Okej, lecimy dalej. Idzie szybciutko, gładziutko. Gdzie ty strzelasz?
O! Tam można zeskoczyć normalnie, jak jakiś szyb windy. Okej, ten szkielet miał puklerz, a te z puklerzami potrafią czasami zrobić ripostę. Więc trzeba uważać. Dobra, prawdopodobnie muszę spaść tutaj. Elo. Dobrze, jak widzicie, jesteśmy po drugiej stronie tych krat, które myślałem, że trzeba zrobić za pomocą nie szkieletów, tylko krabów. Ale się myliłem. Okej. Chyba że te kraby wraz rozwalają tą kratę. Ale wątpię. Widzicie, wcześniej katakumby w ogóle nie były wyzwaniem. Trwały tak około 10 minut max. Natomiast tutaj widzimy, że teraz te katakumby są już nieco bardziej wymagające. No dobrze, panie krabie. Czy ja mógłbym przejść? Bardzo bym prosił. Zobaczymy, może odejdzie, jak ja odejdę. Bo inaczej on mi tutaj nie da się przedostać. Okej. Hello. Dobra, fajniutko. Łypnę sobie. Mamy 6 flaszek, więc powinno wystarczyć.
6 flaszek na... Oszty. Oszty. Na katakumbowego bossa. Ja sobie tylko podmienię tutaj... No nie będziemy kazać szkieletowi walczyć ze szkieletami, tak? Myślę, że to by było nie na miejscu. Myślę, że przyzwę sobie tutaj albo żołnierzy Godrika, albo Meduzę, bo ona jest też tankowna. No myślę, że pójdziemy w Meduzę, ona na bossach się sprawdza. Cmentarny cień, elegancko. O kurde, co jest? Co to jest? Co to było za zaklęcie? Oż ty. Znowu to. Okej, na szczęście spulowała się na niego. Znaczy, że on się spulował na meduzę. A. Kurde, przerażający on jest. Oj, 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 oj. Nawet rzuca jakieś... No właśnie. Ojejku, jaki cienior. Jest przerażający, ale strasznie beznadziejny. Prochy bliźnioksiężnika. Cholera jasna, ale dziwna nazwa. Bliźnioksiężnik kosztuje 89 many, a ja mam 77. Bardzo niewiele by mi brakowało. Duch czarodzieja z Raj Lukarni, noszący kamienną koronę. Uczniowie bliźnioksiężnika to elita akademii zdolna do opanowania czarów odłamku błyskamiennej komety i kryształowego wybuchu. Znamy tych kolesi, bo już się z nimi biliśmy kiedyś na streamie. Także fajniutko. Możemy sobie kiedyś takowego przyzwać, o ile będzie mnie stać, jeżeli chodzi o manę. Morowe korzenie.
Gościu od morowych tych korzeni się ucieszy. Myślę, że możemy tutaj od razu się do niego tepnąć i mu je wręczyć, żeby o tym nie zapomnieć. Gdzie ty byłeś? Tutaj. O ile się nie mylę, powinniśmy mieć dla niego dwa morowe korzenie, więc niech się bestia pożywi. Dobra, jesteśmy w sanktuarium. Tak, dajmy mu oba. Dziwne jest coś jeszcze. Ale śmierć wciąż syci. Chcę więcej. Za to dostaliśmy ryk bestii oraz żywotność bestii. Czyli tutaj wszystkie zaklęcia i inkantacje bestii, jakie tylko możemy sobie wyobrazić, to ten gostek nam je dostarcza. Zobaczmy, co on tutaj właściwie nam dostarczył. Żywotność bestii leczy punkty życia przez pewien czas, czyli taki HOT tak zwany, Healing Over Time. I co on jeszcze tam dał? Co on jeszcze dał? Ryk bestii. Pisk nietoperza. Umiejętność okrzyku wojennego używana przez nietoperzowe staruchy. Wydaj z siebie wysoki pisk, wystrzeliwując pocisk ultradźwiękowy na wrogów. Nice. Chyba to jest po prostu ten sam atak, który na nas do tej pory właśnie nietoperze wykorzystywały, także chyba myślę, że będzie bezproblemowo. No i stąd przybyliśmy, z tych oto katakumb. Katakumby mamy wyczyszczone.